Witajcie, witam serdecznie w kolejnym odcinku projektu Las. Postaram się dzisiaj posprzątać trochę, ile mi się uda w tym śniegu. Na wstępie ukazuje nam się jakaś bluza zawieszona tutaj. Już raczej chyba nikt w niej nie będzie chodził. Jest brudna, zniszczona, więc leci do wora. Jako pierwsza. O. Ciężko będzie tutaj dojrzeć te fanty, ale co dojrzę, to wchodzi do wora. O. Przymarznięta butelka. Trochę tych liści oskubie. Liście mogą zostać. Spójrzcie, co mam. Siatka. To jest taki prezent, można powiedzieć, bo bo złom. Także także zabieram oczywiście. Na razie odrzucę tutaj w bok, bo ukazują mi się kolejne śmieci. Gdzieś tu, gdzieś mi się tu rzuciły w oczy jakieś śmieci jeszcze. O, jest. Na szczęście dużo nie, <laughs> śniegu nie spadło, więc, więc te śmieci jeszcze są odkryte w jakimś sensie. O. Co to jest? Aha, reklamówka z flaszką. No tutaj posortuję już na śmietniku to. Nie jest dużo. Tfu, tfu, oczywiście. Zaraz się przekonamy. O, buteleczki zwrotne. Włożę je gdzieś na działce, żeby odmarzły. No i się je oczyści, będzie złotówka. A na razie też tutaj do wora lecą. Najgorsze są popękane butelki i takie właśnie worki porozrywane. To jakieś flipsy były chyba. Coś w tym stylu. Istna mieszanka wedlowska.
O, jest puszeczka. Tutaj niestety jakiś denat, osiołek. Jest głowa. I patrzcie tutaj, jest taki zamarznięty psiak. Wybacz ziomuś, ale jesteś już w takim stanie, że po prostu sobie wskakuj do wora. O, o jeszcze jakiś misiak. O, i złomik. To dla mnie. Patrzcie, co tu się stało. Lecę po drugi worek. Bo tu jakaś folia jest. I jakiś w ogóle tutaj worek był wysypany. Jest wszystko tutaj. Mleko w worku. Stare takie już chyba takie nie, nie produkują. Też nie wiem. Patrzcie. O, o masakra. Śmietnik, śmietnik, istny śmietnik. I tam jeszcze butla. No i spójrzcie, cały wór zebrałem z tego jednego miejsca. No taka sytuacja. Patrzcie, zamrożone butelki w ziemi były. O. Staram się oczyszczać, żeby ta ziemia została na swoim miejscu. Do z fotela chyba. O, niedługo szampany będą otwierane na Sylwestra. Zabierajcie butelki ze sobą. Nie wyrzucajcie ich gdzieś tam po krzakach. Kurde. Ciężko przez te krzaki się przedrzeć. Ale komuś się chciało, żeby wyrzucić te śmieci tu. Przymarznięte flaszki. O. Chyba się nie zmieści wszystko. No nic, jeszcze jeden, jeszcze jeden worek. Trzeci worek. Zaczynam. Chodź tu.
Jak ktoś oglądał film z wykopków, to wie, gdzie jestem. Jestem nieopodal wiejskiego placa za-, placu zabaw. Ale nie na terenie placu zabaw, tylko teren przylegający. Opuszczona działka, jakaś krzaki. O, puszeczka jest. I butelka. No, to, to można powiedzieć, że taki lasek urósł tutaj. No i cóż, pracownicy tacy, co przyjeżdżają po opróżniać śmietniki, opróżniają śmietniki, a nie chodzą sprzątać krzaki przylegające. To nie mają czasu na to i, i za to im nie płacą, prawda? Więc im się wcale nie dziwię. Trzeba uważać, bo jest dużo szkieł. O, puszka z ciekawości z którego roku. Nie ma nawet na niej daty. No dobra, już jest coraz lepiej. Powybieram jeszcze te małe szkiełka i, i będzie git. O, od razu lepiej. Chodź tu. O, masz jaka Franca. O, jest. Winczaszko. Takie butelki były wymienne. Oj, biedny renifer. Odcze- odczepiłeś się z zaprzęgu Mikołaja? Patrzcie, jaki zamarznięty. Spróbujemy go uratować. Okej? Okej! Jeszcze tu wrócę kiedyś, e, bo jak ten śnieg się rozpuści, to wyjdą kolejne pokłady śmieci. No ta opona, ciężko będzie się jej pozbyć. O, ale te wiaderka można jeszcze zabrać dzisiaj. Wiaderko się przyda. Skakuj do wiaderka. O. Jeszcze jedziemy w jedno miejsce. Także chodźcie ze mną.
O! Butelka na wymianę. Elegancko. Ta też, ale musi się rozpuścić. Ze środka wszystko. Oj, można tak bez końca. Ach. Dobra, wrócę tu, jak się rozpuści ten śnieg. O, proszę bardzo, tak wygląda podsumowanie z tego miejsca. Jeszcze mam jeden woreczek na specjalne miejsce. Ostatnie specjalne miejsce to jest obok tego wąwozu, co z tatą zawsze sprzątamy. Ktoś tutaj koparką strasznie wyrównał. Taki fajny wąwozik tutaj był równoległy. No i co, codziennie nie, ale często przejeżdżam tędy. To jest czyjeś, czyjaś działka, czyjaś posesja. I nie przeszkadza mu, że te śmieci tutaj z dwa miesiące już leżą. No mi przeszkadza, jak jadę i je widzę, więc je dzisiaj posprzątam. Właśnie teraz. Nie, nie robię tego dla, dla ciebie, właścicielu działki. I dla ciebie, śmieciarzu. Tfu! Tylko robię to dla przyrody. Dla tych drzew, co tutaj jeszcze ostały się, dla tych pól, dla tych łąk, dla zwierząt. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Także dziękuję bardzo, że byliście ze mną. Wesołych świąt wam życzę i szczęśliwego nowego, czystego roku.
Oh. Wee. Wee.